A reszta dotyczy takich wspaniałych rzeczy, jak na przykład ta, którą przed chwilą usłyszeliśmy. Czyli wspaniałej wizji, coś, co się dokonało na górze Tabor, na górze Przemienienia Pańskiego, gdzie apostołowie zobaczyli na własne oczy takie zadziwiające rzeczy, gdy Pan Jezus przemienił się na ich oczach, a jednocześnie usłyszeli głos Boga: to jest mój Syn, Jego słuchajcie. I wiele takich spraw cudownych jest opisanych. Natomiast muszę wam powiedzieć ze smutkiem, że jeszcze do niedawna ta nasza religia katolicka była taka pozbawiona tego właśnie wymiaru cudownego. Takie właśnie smutna postawa była czymś dobrym, czymś wskazanym. Z podejrzeniem podchodzi się jeszcze w niektórych miejscach do jakichkolwiek doświadczeń duchowych. No, prawdopodobnie spodziewa się ktoś tam zobaczyć jakiegoś złego ducha szybciej niż Pana Jezusa. Kiedyś skontaktowała się ze mną taka młoda pani, młoda kobieta, matka takiej dziewczynki, mówiąc z przestrachem: proszę ojca, niech ojciec jakieś egzorcyzmy zrobi, bo moja córka jakieś duchy widzi, Pana Jezusa widziała. Więc proszę o egzorcyzmy, żeby Pana Jezusa już więcej nie widziała. No, takie historie. Ale właściwie my mamy szczęście, moi drodzy, ponieważ chyba każdy z nas tu przyszedł już z pewnym doświadczeniem. To, co żeśmy tu widzieli w ciągu tych dwóch dni, to wspaniałe rzeczy, tyle uwielbienia, tyle tej chwały Bożej, tak nie tylko skrawek szaty Pana wypełnił tą salę, ale myślę, że o wiele więcej, a zwłaszcza wypełnił nasze serce. Widzieliśmy wiele znaków, uzdrowień, jakichś proroctw usłyszeliśmy i innych takich, tu połowa sali leżała, o, na przykład. Ja akurat nie, bo na mnie to już próbowano kilku, ale nie dali rady. Ja gruby jestem, czy jakoś.
Ale to jeszcze może się jeszcze zdarzyć. Ale mamy takie doświadczenie. Myślę, że wielu z nas usłyszało też ten głos, o którym mówią tu dzisiaj Ewangelie. Głos Ojca, naszego tatusia, jak mówi, lubi powtarzać nasza siostra Maria, tata, papa, papa, który mówi, i myślę, że do większości z nas to powiedział, usłyszeliście to, Ty jesteś dla mnie moim dzieckiem, jesteś moim synem. I mówi to tylko nie do Pana Jezusa, ale też do mnie też, do ciebie też. Myślę, że wielu z was to usłyszało. Czy się mylę? Usłyszeliście, dlatego tak, gdy muzyka zagra, to wstajemy, podnosimy ręce, ponieważ te słowa, ta deklaracja tej miłości Bożej w stosunku do mnie jakoś tak mnie zauroczyła. Myślę, że każdego z nas możemy powiedzieć za prorokiem Jeremiaszem, że Panie, Ty mnie uwiodłeś, a ja się pozwoliłem uwieść. I wielu z nas pozwoliło się uwieść Panu. Pozwoliło się uwieść Ojcu. I uwierzyło. Bo te słowa miłości nie mogą mylić. Nie mogą nas gdzieś tam wywieźć na manowce. Wierzymy Mu. Wierzymy, bo ten Duch, który nam daje, Duch Jezusa Chrystusa, który żyje w nas, potwierdza to, że to są słowa prawdziwe. I widzieliśmy już też, wielu z nas widziało uzdrowienia. Jeżeli sami tego nie doświadczyli, ale wielu z nas doświadczyło tej mocy Bożej, dlatego tu jesteśmy. Wielu z nas doświadczyło potęgi, chwały i potęgi obecności Pana w jego życiu. Dlatego i my tego potrzebujemy, moi drodzy. Gdy nam mówią, no siedź cicho, nic, wszystko takie smutne, no to możemy mieć wątpliwości. Możemy zadawać pytanie, Boże, gdzie Ty jesteś? Czy Ty w ogóle jesteś, jeszcze jesteś? Niektórzy nas wyzywają wręcz, gdzie jest ten wasz Bóg, taki, który was kocha, ten Bóg miłosierdzia, gdzie ten Bóg wspaniały, gdzie On teraz jest? Obiecałem krótko.
Chyba was okłamałem, ale tak na koniec, ja też byłem w Afryce i to długie lata, pół życia spędziłem w Afryce, Kongo, i kiedyś pojechałem do takiej wioski w dżungli, w lesie takim, drzewa są takie tam grube jak filary w katedrze, wysoko, aż ciemno tam w tym lesie jest, bo słońce rzadko dochodzi. I tam w takiej wiosce, no, przypominam sobie dobrze tę nazwę tej wioski, nazywa się Szamaszenge. Nie wiem, no, co to znaczy, ale tak mi utkwiło w pamięci, to wioska myśliwych. A oni tam nie sadzą nic, tylko polują. No i tam miała być coś w tym rodzaju, tak jak tu u nas, takie nabożeństwo, sobotę, niedziela. No i w sobotę przyszli, zrobili taki hangar z liści, z gałęzi palmowych. Ziemia taka była tam czerwona, prawie jak ten dywan, czy dokładnie jak tam. No i przedtem jeszcze popadał śnieg, wszystko było takie grząskie. Miała być tam i msza święta, nie było ołtarza, tylko na takiej desce skromnej zrobili taki ołtarzyk i na tą mszę świętą byli zaproszeni wszyscy mieszkańcy, ale też miejscowy wódz, który miał swoją taką właściwie prywatną wioskę gdzieś kilka kilometrów od tego miejsca oddaloną i on miał być taki wielki wódz, taki, no trudno powiedzieć, miejscowy królik taki. Czekali więc wszyscy musieli czekać, bo to on jest tą władzą miejscową. No ale godzina mija, druga godzina, nie ma go. W końcu mówimy, no trzeba zacząć. Trzeba zacząć. Wtedy akurat przyjechał, ciężarówka taka przyjechała i z tej ciężarówki wyszedł szaman. Taki on był niby oficjalnie się sekretarz tego miejscowego królika. Ludzie mówili, szeptali, że on ma na swoim sumieniu wielu ludzi, on już pozabijał w taki duchowy sposób przez, no, nie będę wam opowiadał, jak się to robi, ale podobno miał już na swoim sumieniu wielu ludzi. Bali się. Nie wiem, gdzie jest w tym lesie, ale znaleźli dla niego takie krzesło. Takiego to wiecie, to u nas takiego na sali nie ma, ale znaleźli. Chyba że sam przyjechał z tym krzesłem. Więc go na początku tak posadzili, tak jak naszą siostrę tu, Marię. Siedział taki ważny, wszyscy ludzie oczywiście z respektu się odsunęli od niego.
On siedział, on reprezentował tego miejscowego władcę. Zaczęło się nabożeństwo i przyniesiono w darze barana, czarnego barana. Nie wiem dlaczego te barany miejscowe są czarne. Nawet świniaki są czarne. U nas na odwrót, wszystko białe. A tam czarne. I on leżał, tak sobie ten baran, związali mu łapy, ręce, nogi i on leżał tam przed tą namiastką tego ołtarza i beczał. No i przeszkadzał mi, jak ja mówiłem tam, nie było mikrofonu, więc opowiadałem im, jak to Pan Jezus jest wspaniałym Panem. I ten baran mi przeszkadzał. Taki, i kiedy on tak beczał, wtedy chyba od Ducha Świętego dostałem takie słowo i mówię, słuchajcie, widzicie tego barana? To tak samo Pan Jezus uczynił ze złym duchem, z szatanem. Powiązał go, on już nic nie potrafi zrobić. On najwyżej beczy i nam przeszkadza. Tylko to może zrobić. Wtedy, jeszcze nie skończyłem tego, wtedy ten szaman, ten sekretarz, jakby coś podniosło go. I wstał z tego krzesła i do mnie. Ja nie, mimo że groźnie wyglądam, to niezwyczajny jestem, by się bić z kimś, zwłaszcza podczas mszy świętej. Ale tak z pięściami do mnie, no. Wiecie co, no. Więc ja w strachu trochę byłem jednak mimo wszystko. Tylko że on zrobił może tak ze 3 kroki, może 4, całą długością ciała, ład. Przewróciło go. No i był spoczynek w Duchu Świętym. No więc leżał i zaczął ryczeć, krzyczeć rękami, zaczął w tym błocie, w tej ziemi czerwonej kopać. Był ładnie ubrany, więc wszystko to się zamieniło w takie, wiecie, nieciekawą historię. Ja w strachu stoję przed nim. Nie wiem, co jest, ale mówię, to chyba zły duch go tak. Więc na wszelki wypadek ja zawsze noszę taki krzyżyk. O, gdzieś go tu mam. A jeszcze z tym później wam pokażę. Podszedłem do niego, ale jak już to już. Mówię, patrz, diable, tu na ten krzyż Pana Jezusa. I on spojrzał na mnie, takie zielone ślepia miał. I tak, że jakby mógł, to by mnie pożarł. Ale no, nie wiem, ile czasu by mu to zabrało.
I mówię mu, diable, patrz na ten krzyż, w imię Pana Jezusa, milcz i wyjdź z niego. I on spojrzał na mnie, czy ja chciałem ten krzyż i zaczął tak, jak ropucha, tak się nadymać. Taki gruby się zrobił. I naraz coś wyszło, wyrzuciło się z niego. Nie wiem, czy się zwymiotował, czy wyżygał, czy co tam. Ale akurat tak pod moje nogi. Wiecie, taką zieloną mazią, taką czymś i leży, jakby powietrze mu spuścili, jak z piłki, tak, czy z balona. Wszyscy murzyni wstali i pokazują, a kufa, znaczy umarł. Jak umarł, to będzie niezła historia. Więc się modliłem troszkę, żeby jednak nie. W każdym bądź razie później doszło do Komunii Świętej. On leżał na środku, więc oni wszyscy tak bokiem przychodzili ze strachu. Patrzą, a tu ten, którego się tak bali, ten, który był postrachem całej tej okolicy, który w imię jakiegoś diabła, jakichś diabłów zabijał ludzi nawet, on tak w ten sposób przed słowem Pana Jezusa leżał teraz w błocie. Ja tak podziwiałem tego Pana Jezusa i tych ludzi, że oni widzieli to zwycięstwo. To nie moje, ale Pana Jezusa. Dlatego chciałem wam powiedzieć, że takie doświadczenie mam, że moja wiara też jest oparta na tym doświadczeniu, ale wasza też. I tu widzieliście w ciągu tych kilku dni takie wspaniałe rzeczy. Amen.
Amen.
Naszą siostrę Marię to by tylko na jeden kęstek. To powstańmy i wyznajmy naszą wiarę.